Już od pierwszych godzin po pojawieniu się tej informacji w mediach zaczęły napływać wiadomości od zaskoczonych seniorów, którzy po raz pierwszy od lat poczuli, że nadchodzą zmiany mogące realnie poprawić ich sytuację finansową. I właśnie o tej sprawie musimy porozmawiać bardzo dokładnie, bo to, co ZUS planuje na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, nie jest drobną aktualizacją systemu ani kolejną techniczną poprawką. To coś znacznie większego. Nazywam się Dawid i dziś wytłumaczę krok po kroku, dlaczego te nowe przeliczenia, wyrównania i podwyżki mogą być dla wielu osób momentem, na który czekali całe życie. I już teraz powiem jasno, jeśli obejrzysz tylko połowę tego materiału albo przewiniesz fragmenty, możesz pominąć kluczowe elementy, przez co nie zrozumiesz, komu i ile realnie się należy, a to może oznaczać utratę pieniędzy, które w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będą dostępne dla większej grupy seniorów niż kiedykolwiek wcześniej. To, co teraz wychodzi na jaw, to fakt, że ZUS przygotowuje nowy sposób przeliczania emerytur, który w wielu przypadkach automatycznie podniesie świadczenia bez konieczności składania wniosków. Wyrównania, o których jeszcze niedawno mówiło się półgłosem, dziś stają się jednym z głównych elementów reformy i to nie symbolicznego wyrównania o kilka złotych, ale w niektórych przypadkach o kwoty sięgające wielu miesięcy zaległości, jeśli okaże się, że świadczenie było naliczane według mniej korzystnych zasad. To zmiana, która już na starcie wzbudza ogromne emocje, bo seniorzy po latach walki z niejasnymi dokumentami po raz pierwszy słyszą, że system sam zamierza naprawić swoje dawne błędy. W tym materiale pokazuję dokładnie, kto realnie może zyskać najwięcej: osoby z przerwami w zatrudnieniu, ci, którzy opiekowali się bliskimi, seniorzy z nieudokumentowanymi okresami składkowymi, ale również ci, którzy pracowali po osiągnięciu wieku emerytalnego. I tak, praca po emeryturze, nawet dorywcza, może teraz dać większą podwyżkę niż dotychczas, bo nowe przeliczenia obejmą również ostatnie, często pomijane składki, tworząc bardziej precyzyjny i korzystny obraz historii zawodowej. Pojawia się jednak kluczowe pytanie, czy każdy senior dostanie podwyżkę automatycznie? Odpowiedź nie jest czarno-biała. W części przypadków wyrównania przyjdą z urzędu, ale są sytuacje, w których brak jednego dokumentu, jednego świadectwa pracy, jednego potwierdzenia opieki nad dzieckiem może zdecydować o setkach złotych miesięcznie. Właśnie dlatego w tym materiale wyjaśniam szczegółowo, jakie papiery warto sprawdzić, jakie sytuacje są obecnie najczęściej korygowane i w jakich przypadkach ZUS sam przeliczy emeryturę bez żadnego wniosku. To jest moment, w którym wielu seniorów dopiero zaczyna rozumieć, że te zmiany nie są skierowane tylko do jednej grupy. Dotyczą ludzi z historią zawodową sprzed trzydziestu czterdziestu lat, obejmują okresy nieskładkowe, pracę za granicą, działalność gospodarczą, nieregularne zarobki, wszystko to, co przez lata sprawiało problemy w wyliczeniach. Dlatego tak ważne jest, abyś obejrzał ten materiał od początku do końca, bo jeśli pominiesz choć jeden fragment, możesz przeoczyć informacje dotyczące właśnie twojej sytuacji. Zacznijmy więc dokładnie od tego, co zmienia ZUS, kogo obejmą największe podwyżki i jak wygląda mechanizm wyrównań, o którym mówi się dziś w całej Polsce. I pamiętaj, kliknij przycisk subskrypcji, żeby nie przegapić najważniejszych aktualizacji, bo rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie kluczowy dla emerytur w Polsce.
Rok dwa tysiące dwudziesty piąty przynosi dla seniorów w Polsce ogromne zmiany w systemie emerytalnym, które mogą znacząco wpłynąć na wysokość świadczeń. W ostatnich miesiącach coraz więcej osób zaczyna dostrzegać, że przeliczenia emerytur, wyrównania oraz nowe zasady naliczania składek mogą realnie poprawić ich sytuację finansową. Właśnie dlatego dziś szczegółowo omówię wszystkie aspekty, które są najważniejsze dla osób korzystających z Z U S, aby każdy senior mógł zrozumieć, jakie ma prawa i możliwości w nadchodzącym roku. Nazywam się Dawid i przez kolejne minuty przeprowadzę Was krok po kroku przez wszystkie zmiany, które wchodzą w życie oraz wyjaśnię, w jaki sposób mogą one wpłynąć na Wasze miesięczne świadczenia. Już teraz warto podkreślić, że jeśli obejrzycie tylko część materiału lub przewiniecie fragmenty, możecie przeoczyć kluczowe informacje, które wprost dotyczą Waszej emerytury, dlatego zachęcam, by zostać z nami do końca. Jedną z najważniejszych zmian jest wprowadzenie przeliczeń świadczeń w sposób, który uwzględnia wszystkie okresy składkowe, w tym te, które wcześniej mogły być pomijane lub liczone według mniej korzystnych zasad. Z U S planuje nie tylko aktualizację wysokości miesięcznej emerytury, ale również wyrównania za wcześniejsze miesiące, a nawet lata, kiedy świadczenie było naliczane w sposób niepełny. To oznacza, że wiele osób może otrzymać jednorazową dopłatę, która będzie wynikiem przeliczonych składek i wcześniejszych błędów w wyliczeniach. Warto zwrócić uwagę, że takie wyrównania nie dotyczą wyłącznie osób, które wcześniej złożyły wnioski. W wielu przypadkach Z U S dokonuje ich automatycznie, jeśli system wykryje nieścisłości. Dla wielu seniorów szczególnie istotne jest to, że nowe przeliczenia obejmują również okresy nieskładkowe, takie jak lata opieki nad dzieckiem, przerwy spowodowane chorobą czy czas poświęcony na obowiązki rodzinne, które wcześniej nie były w pełni uwzględniane w wyliczeniach. Dla osób, które miały nieregularną historię zawodową, pracowały za granicą, prowadziły działalność gospodarczą lub miały różne formy zatrudnienia dorywczego, może to oznaczać realny wzrost świadczeń. Często okazuje się, że przeliczenia te zwiększają miesięczną emeryturę o kwoty, które w skali roku są znaczące, a jednocześnie obejmują wyrównania za wcześniejsze lata, co w praktyce daje dodatkowe środki finansowe na pokrycie kosztów życia, leków czy rachunków. Kolejnym istotnym aspektem jest wpływ dodatkowych składek opłacanych po osiągnięciu wieku emerytalnego. W przeszłości wielu seniorów nie wiedziało, że każda dodatkowa składka może zwiększyć przyszłe świadczenie. Dzięki nowym przeliczeniom Z U S aktualizuje wszystkie opłacone składki, tworząc pełniejszy obraz sytuacji ubezpieczeniowej. Oznacza to, że osoby dorabiające po emeryturze mogą liczyć na wyższe świadczenia, nawet jeśli wcześniej nie zwracały uwagi na wpływ pracy na wysokość emerytury. Nie wszyscy seniorzy mają jednak automatyczne przeliczenia. W niektórych przypadkach wymagane jest dostarczenie dodatkowych dokumentów, takich jak świadectwa pracy, zaświadczenia o okresach opieki nad dzieckiem czy inne dowody zatrudnienia. To właśnie te brakujące dokumenty mogą decydować o setkach złotych miesięcznie, dlatego tak ważne jest, by każdy senior sprawdził swoją dokumentację i uzupełnił ją, jeśli to konieczne.
Dawid zawsze przypomina, że nawet jeden brakujący dokument może mieć realny wpływ na wysokość emerytury, a przeliczenia z dwa tysiące dwudziestego piątego roku dają okazję, by nadrobić zaległości i poprawić sytuację finansową w sposób trwały. Warto również podkreślić, że zmiany w dwa tysiące dwudziestym piątym roku to nie tylko podwyżki i wyrównania, ale również próba ujednolicenia zasad naliczania świadczeń. Przez dziesięciolecia różne przepisy powodowały, że osoby o podobnym stażu i zarobkach otrzymywały zupełnie różne emerytury. Teraz Z U S stara się w pełni uwzględnić historię ubezpieczeniową każdego seniora, co sprawia, że system staje się bardziej sprawiedliwy i przejrzysty. To oznacza, że osoby, które dotychczas czuły się pomijane lub niedocenione, wreszcie mają realną szansę na wyrównanie swojej sytuacji. Co ciekawe, w nadchodzących przeliczeniach seniorzy mogą liczyć nie tylko na większe miesięczne świadczenia, ale także na jednorazowe wyrównania za minione miesiące i lata, które wcześniej były liczone według mniej korzystnych zasad. Dla wielu osób będzie to realna szansa na spłatę zaległych rachunków, zakup potrzebnych leków, a nawet poprawę codziennego komfortu życia. Warto podkreślić, że wyrównania te są przyznawane również tym, którzy wcześniej nie składali żadnych nowych wniosków. ZUS w wielu przypadkach działa z urzędu, co oznacza, że seniorzy nie muszą obawiać się dodatkowej papierologii, choć oczywiście w niektórych sytuacjach brak jednego dokumentu może wpłynąć na wysokość świadczenia. Seniorzy często pytają też, jak okresy nieskładkowe wpływają na wysokość emerytury. Okazuje się, że lata opieki nad dzieckiem, przerwy w pracy spowodowane chorobą czy wykonywanie czynności, które nie generowały składek, mogą teraz być uwzględnione w sposób, który realnie podnosi świadczenie. To ogromna zmiana mentalna i finansowa, ponieważ przez lata wielu ludzi nie wiedziało, że te okresy mogą mieć znaczenie. Dlatego tak ważne jest, aby każdy senior dokładnie sprawdził swoją historię ubezpieczeniową i zwrócił uwagę na wszystkie dokumenty, które mogą wpłynąć na ostateczną kwotę emerytury. Dodatkowo nowe przeliczenia obejmują osoby, które pracują po osiągnięciu wieku emerytalnego. Wbrew powszechnej opinii praca po emeryturze może znacząco wpłynąć na wysokość świadczenia, szczególnie jeśli wykonywana jest przez dłuższy czas lub generuje wyższe składki. Dawid przypomina, że każda dodatkowa składka po dwa tysiące dwudziestym piątym roku zostanie uwzględniona, co tworzy pełniejszy i bardziej korzystny obraz finansowej sytuacji seniora. Dzięki temu osoby dorabiające na emeryturze mogą spodziewać się niewielkich, ale regularnych podwyżek, które w perspektywie roku lub kilku miesięcy będą zauważalne i realnie poprawią komfort życia.